Było. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego, miłego dnia. O Boże, jak tu jest cudownie w tej mennicy. Jestem święty, proszę bardzo. Słuchajcie, wszystko czynne, wystarczy się zapisać, ja idę biegać. Kolejny dzień. Dzień dobry. Kolejny dzień na sportowo. Tak właśnie. Na sportowo. Kolejny dzień mi minął. Głupot nie narobiłem jeszcze żadnych. <laughs> Jeszcze żadnych. Ale dzień się nie skończył. O ty. Myślałem, że mi coś wypadło. No tak. Niedaleko padło jabłko. <laughs> Od jabłoni. O. Ach. Ciekawe, czy są moi moi kochani to we Francji. Nie ma nikogo. Nie ma? Nie ma. A szkoda. Pozdrawiam serdecznie. To miejsce jest mi bardzo bliskie. A teraz jest moda na niepalenie przy pani. I co pani robi? Sport to zdrowie. I to miejsce. Tatar pyszny, pyszne winka. Jak coś to godne miejsce, miejsce godne polecenia, naprawdę. Na winko lecisz do Franka? Obrażony na życie. No tak. Jeszcze, a jeszcze nie, dobra. Zmieniam zdanie. Nie, nie jest obrażony. Nie. Dobra. Teraz tak, seryjka gibów i lecę biegać. Słuchajcie, może to nie brzmi dobrze, ale trzy dni dla mnie to sukces. Zmobilizował mnie ktoś, dokładnie dziewczyna, która jest bardzo mi bliska, chociażby z perspektywy doświadczonych krzywd w, w, w jej życiu i ran. No bo spotykała takich ludzi, jakich spotykała, wiadomo. Mam nadzieję, że ukształtowałem w niej pewne wartości. Trochę inwazyjnie to zrobiłem, ale wiem, że z czasem ona to doceni. Druga sprawa, dzięki przyjacielowi, tak mogę powiedzieć, bo ktoś, kto, kto nie patrzy na ciebie z perspektywy zarobkowej i przez pryzmat jakichś pieniędzy, jakichś tam pieniędzy i wartości, jest twoim przyjacielem. I nie patrzy, jak na sobie zarobić, tylko pomóc ci bezwarunkowo, wyciągając dłoń przysłowiową do ciebie, żeby cię, żeby cię podnieść, bo, bo widzi, że leżysz. Grzywien mi się narobiło, różnych innych, różnych innych również. A, yy, ten kolega tam od tej, tej, zobacz, ja mam tą bluzę do biegania. Dla mnie to jest zwykła bluza, dla mnie to jest kawałek szmaty. Jeżeli to ma dla ciebie jakąś wartość, to przykro mi. Dla mnie nie ma żadnej. Yy.
O, będą zakupy. Nie, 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 jedzonko, jedzonko, jedzonko. <laughs> Jedzonko. I co wam chciałem powiedzieć? Dzięki takim osobom właśnie staję na nogi. Dzięki przyjaciołom, dzięki osobom bliskim, dzięki ludziom, w których widzę pewną szczerość. Pewną szczerość, pewną lojalność, pewną szczerość, lojalność i, i, pra, i, i pra, tą prawdę, która płynie z ich, z ich oczu. Jak patrzą na ciebie, nie widać żadnych, nie wiem jak to nazwać, bo to może głupio zabrzmi, ale często jest tak, że patrzysz na, patrzysz komuś w oczy i widzisz nieszczerość pewną, widzisz, widzisz to w tej, w tej, w tej, w tej, w tej, tej całej mimice yy, pewną grę. No i to jest, to jest widoczne niestety. Także jeszcze raz powtarzam, słuchajcie. Mordo, czy to prawda, czy nieprawda? Słyszysz, koleżko? Mordeczko? Ej, Johnny! Ej! Ty kurwa, twoja mordę jebana milicja! <laughs> Wkurwił mnie, zaraz mu zajebę loda. Znaczy w sensie, że gonga. <laughs> W kaczan. <laughs> Zaraz mu, zaraz mu naprostuję plandekę, kurwa. No i kurwa... No i co? No i kurwa co? No i, no i, no i chujów sto, sto dildosów. <laughs> Kurwa. To jest tak, oszusta nie oszukasz. Nie ma takiej opcji. Taka prawda jest, no jestem nerwowy trochę bardziej niż zawsze, ale to przynajmniej na zdrowie mi wyjdzie. <laughs> Dobra, buźka od Jeźka.